Dzień dobry, ja nazywam się Twicefun i dzisiaj próbujemy czegoś nowego, bo odkryłem w moim telefonie niedawno opcję, że może być dual capture, więc w dwóch miejscach, że z dwóch stron może jedna komórka nagrywać, także e, dzisiaj e, Twilight Masquerade E T B. Zapraszam. Więc w E T B-ku, o, kot się pojawił, w E T B-ku mamy standardowo promkę dziewięć boosterów i e, przykładki, coiny, kostki i e, energię i koszulki. E, koszulki bardzo ładne zresztą, więc no cóż, zabierzmy się za otwieranie i otwieranie boosterów. Box ten się wyjątkowo ładnie świeci, więc to mi się bardzo w nim e, podoba. Mamy książeczkę oczywiście z całym setem, żeby można było przejrzeć. Mm. No i świecący, świecący E T B. Podwójna broda mi się robi w tym kadrze. Nie wiem, czy to dobre. Mamy Ogerpona. Mamy Ogerpona jako promkę, koszuleczki, które też się pięknie, ładnie świecą. Przekładki, które też się świecą. Wszystko się bardzo ładnie świeci w tym dodatku. No i dziewięć boosterów. Kostki takie średnie bym powiedział. Dzisiaj mam koszulki takie, penny sleeve ze Sztokholmu. I co, standardowo. Kodzik dla Was. Zobaczymy, czy trafi się Greninja. Jest Froakie. To już jest dobry początek. Volbeat, Revavroom i Alakazam jako pierwszy. Fajny ten art jest, bardzo mi się podoba. Nie jest to jak ze sto pięćdziesiąt jeden, kiedy tam e, łóżkami manipuluje. Ale ten bardzo fajny. Kodzik i lecimy. Tu się coś świeciło. Poliwag, Helioptile, Corphish, Turkey, Bellibolt. Ten flet nieznośny, który będzie. Boomerang Energy. Tej nie widziałem. Bardzo fajny art z tą strzałką. A, jest kontra na Giacomo. Illumise, Froslass i Lucian. Albo Lucian, kto woli. Bardzo ładny arcik. No to mamy pierwszy, pierwszy dobry drop. Kodzik. No i boosterek. O, o, Water Tatsugiri, dobrze, grywalne. Jamming Tower też grywalne, moim zdaniem aktualnie najmocniejszy albo jeden z najmocniejszych stadionów w mecie. Glimmora i Munkidori, który też jest mocno, mocno grywalny w aktualnej mecie. Będzie grywalny. W sumie jeszcze nie jest. Nie wiem, czy ta lampka mi szwankuje, czy ten telefon jakoś tak nagrywa. Tu chyba też coś było, albo to było Flebebe. <clears throat> Brute Bonnet, jeden z Uuu, Hyper Aroma, dobrze, dobrze. Ace Speki lubimy. Phione i Enamorus.
Dobrze, Ace Spec to jest to, czego szukamy. Jest Hyper Aroma. Wszystkie pieprzyki moje widać. Tak muszę przybliżać, bo te boosterki tak jakoś daleko. Kodzik. I zaczynamy tym razem od Phione, Aron. Bug Catching Set. To kurczę, może będę grał w Bolcie. Fajne, bo można tę energię dobrać na rękę. Tu jaki fajny art. O, w rewersie Walking Wake Ancient. I jako R K Okidogi. I zostało jeszcze, jeszcze cztery boostery. Jesteśmy za połową. O, ten się jakoś inaczej, inaczej rozerwał. Kodzik. Sandshrew, Chansey, Tangela, Clefairy, Aggron. No, do tej pory znam. Hook, Clefable, Minus eight, Sandshrew i Luxray E X. Proszę bardzo. To coś tam chyba może pograć. Ma dużo H P. Stage dwa. dwieście pięćdziesiąt za dwie energie, które trzeba zdiskardować. Trzeba je potem jakoś podłączyć jeszcze z powrotem, co nie jest idealne, ale może, może. Snorut, Lairon, Chimchar, Pinsir, Bellibolt, Hustle, Poliwrath, Lucian, tym razem nie warcie, Grimer, Snitcha i Sinistra, Sinistra, albo to od herbatki. No tak, to jest Sinisty i Sinistra od matchy. To tyle wiem. Powiem wam, że te nazwy nowych Pokemonów to czasami grube. Tu się znowu coś świeci, ale to standardowo mogło się zwykłe erki świecić. Enhance Hammer, nie trzeba rzucać e, kością, ale tylko trzeba specjalne. <gasps> Chansey! Wow! Ale piękny! Bardzo mi się ten art podoba. Eevee jest lepszy, ok, tak, ale ten jest naprawdę piękny. Piękny i z tym Psyduckiem jeszcze łapiącym się za głowę. Takie oj, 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 te książki lecą, czy tam te medykamenty, co ten Chansey niesie. Piękny art, dobrze, to był przedostatni, no to prawie idealnie. Prawie idealnie się trafiło. Dobra. I Spinarak, Sandshrew, Dar Darumaka, muszę czasami przećwiczyć tę nazwę, Aipom, Probopass, Love Ball. A, to taki do pary. Na, na Mirowie, dobra. W Bolcie się może nie przydać, mało osób gra Bolt. Grookey, Palafin i Ogerpon, ale ten mały ten chyba zresztą z... Yy, tak, z promki to jest ten. No i to by było na tyle z E T B K, ale powiem wam, że mam jeszcze jednego na zapleczu i tak się zastanawiam, że może, może go otworzymy.
Dobrze, jestem przygotowany na serię drugą. Jesus. Możemy teraz zrobić z przekładaniem, a mianowicie z wyjęciem energii. I wtedy ostatnią kartą faktycznie jest ta najważniejsza karta. Ta jedyna karta z boostera, która jest istotna. Uuu, z dwóch E T B-ków dwa Ace Speki. Piękna sprawa. Tu jakieś inne małe cuda, ale proszę bardzo, jest i drugi Ace Speka. Chciałem go ostatnio kupować, więc już nie muszę. Już nie muszę. Lećmy dalej. Cyk, kodzik y, tutaj. Tutaj energia i Clefairy, Varoom, Volbeat, Luxio, Lithium, Revavroom, Ri, jak? Rillaboom, ok. Iron Leaves w reversie i Tinglu jako R K. Ten reverse bardzo ładny. Te wszystkie teraz reversy są bardzo ładne. Szczególnie tych future'ów i ancientów. Ładniejsze są future'ów jednak. Eee, chociaż ancienty też się podobnie świecą, więc to nie ma wielkiego znaczenia. Cyk kodzik, cyk energia. Dobrze, dobrze, że tej erki tam nie wyjąłem, bo już prawie, albo czegoś więcej. Heracross to jeden z moich też fajnych, ulubionych boxów. I jest i Ogerpon i X. Te, te koszulki jednak są za duże do klasera i to jednak nie będzie dobre. Te ze Sztokholmu. Niby Penny Sleeves, a to takie, takie jakieś średnie Penny Sleeves. Booster numer cztery z pięciu, tak? Jeszcze tu są dwie z pięciu, tak. Kodzik, już energia się pcha. I lecimy. Litwick, Poochyena, Flabebe, Timburr, Sunflora, to są ładne, Boomerang Energy, Piper, Morpeko w reversie, Iron Bundle i Chandelure jako taki. Taki o. Tutaj dużo kart odłożyłem. Widzę, że dobry booster był, chociaż nie było dobrego dropa. Prawie, prawie. I znowu kodzik, energia i lecimy. Sandshrew, Darumaka, Aipom, Poliwag, Tatsugiri, Dipplin, Jamming Tower znowu, Spinarak, Tinglu i ne, back to back Ogerpon. A nie, bo tam był Chandelure, to nie, to prawie back to back. Tych to już mam, no już, już, już mam na nich deck, nie wiem, czy coś z tego będzie.
E, co to w ogóle robi? Czyli sto i sto w B, sto dwadzieścia w benchu. No to Manaphy na razie chyba nigdzie nie ucieka, skoro trochę tych Pokemonów po benchu bije teraz. E, chociaż i tak na razie Jirachi chyba najbardziej dostaje, że tak tu ujmę, nerfa. E, bo nie działa na tego. Chociaż nie no, na Dragapulta będzie działał, ale na Monkey D nie działa, dlatego myślałem, że Frog i Chandelure chyba już siedemnasty, no to jeszcze jest czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery. Już mam playset. Wow. Wow, playset Chandelurów. O, drugi kot gdzieś tam przemknął. Przemknął z tyłu. Kodzik. O, o chyba Ace Spec trzeci! Corphish, Kruki, tak, Finizen, Glaceon, Sandslash, Iron Bundle i Unfair Stamp. Jako trzeci Ace Spec. Co tu się wydarzyło, szanowni państwo? Co tu się wydarzyło? No takich dwóch E T B-ków to jeszcze nie było. Pamiętam, jak otwierałem przed Dortmundem Paldean Fates i tam e, Gardevoir E X padł, ta, ta Special Illustration Rare, no to to było grube. O, idealnie znowu energię. O, jeszcze kodzik, proszę bardzo. E, ale, ale no tutaj to w ogóle jakiś jackpot z trzema Ace Specami. Jesus. I Ogerpon tu już prawie też playset, brakuje jednego. No i ostatni booster, ale to już, to już wow. W dwóch E T B-kach trzy, trzy Ace Speki. No to po grubości to mało powiedziane. Dark Look, ten się podobno strasznie, strasznie rzadko trafia, więc jego jest mało. Tangela, Shinx, Bellibolt, Snorlax, Luna's Aid, Cook, no tych Cooków też chyba już playset i Infernape, tego jeszcze nie widzieliśmy, coś tu widzę, że nie chcę wyostrzyć, i Infernape. No ale trzy Ace Speki w osiemnastu boosterów to tak jakby w połowie booster boxa poleciały trzy Ace Speki. No jakby dajcie spokój. No tych jeszcze też było tutaj. Jeden, drugi. No ale Hyper Arama Survival Brace. No nie, no to, to, to. I, i jeszcze te dwa piękne. No to tak to można trafiać. No. Także trzy Ace Speki, dwa piękne, yy, piękne arty. Full arty, ja na to mówię, zawsze, zawsze zapominam z tymi. Tu są dwie gwiazdki, tu jest jedna gwiazdka. Znowu muszę sobie tą ściągę zrobić. Także jeśli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się.